Witam serdecznie zdolniachi, Mariana z tej strony. W dzisiejszym odcinku będziemy z Wami kolorować Morgana Freemana, a jak robiliśmy szkic tego samego aktora, można zobaczyć na moim kanale, więc zachęcam do subskrypcji. Także czekam od Was paluszki w górę, żeby moje nagranie było dostępne dla większej ilości odbiorców. Żeby nagrać to nagranie, korzystałam z ołówków firmy Faber-Castell, takich dobrych jak Polychromos, a także nie mniej dobrych, tylko troszeczkę tanich i mniej wygodnych ołówków Gold Faber. Obejrzeć nagranie o mojej opinii na temat tych ołówków można także na moim kanale, więc zachęcam serdecznie do subskrypcji. Zachęcam także do obserwacji mojego Instagramu, na którym niedługo będzie bardzo ciekawe rozdanie. Więc nic nam się nie zostało do powiedzenia, oprócz tego, że zaczynamy.
Powiem Wam, że na początku swojej pracy zrobiłam sobie tło twarzy Morgana Freemana w takim kolorze bardzo lekko brązowo-różowym. Stosowałam sobie dlatego ołóweczek od Faber-Castell Polychromos Cinnamon. Jest on bardzo przydatny i pamiętajmy, że zawsze na początku pracy, jeżeli chcemy dotrzeć do takiego efektu wow, czyli efektu najbardziej żywego i podobnego, rysujemy, kiedy rysujemy twarz, to robimy na początku podkład takiego tła twarzy i robimy to w takim jasnym tonie, jak tutaj ja zrobiłam w takim tonie o wiele jaśniejszym od samej cery Morgana Freemana. Później zaczęłam rysować oczy. Oczy rysowałam w takich dwóch odcieniach niebieskiego koloru. To był taki lekko niebieski i taki ciemniejszy niebieski kolorek. Nie stosowałam tutaj różnych wariacji kolorów oczy, jak to lubię robić, żeby oczy wydawały się bardziej żywe. Rysowałam po prostu ze zdjęcia. Później sobie zaczęłam ten podkład troszeczkę rozrysowywać w takich ciemnych odcieniach brązowego koloru. Pamiętajmy, że ten podkład pierwszego koloru, czyli w moim wypadku takim lekkim brązowym odcieniu, jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ przy rysowaniu obrazku, jeżeli chcecie ładnie narysować tło, jeżeli ładnie chcecie narysować twarz w moim wypadku, to zalecam Wam stosować bardzo dużo warstw, ponieważ później możecie dotrzeć do najbardziej realistycznego efektu. Tutaj staram się oczy podkreślić w takim ciemno-brązowym odcieniu. W środku oczy Narysowałam, rozrysowałam samo to jabłuszko takim lekko niebieskim odcieniem, także stosując troszeczkę czerwonego, żeby podkreślić efekt takich lekko czerwonych oczu. Dalej zaczęłam rysować w takim kolorze bardzo takim jawnym, brązowym kolorze. Wzięłam sobie dla tego ołóweczek taki brązowo-żółto, ale w brązowej, żółtej, ale w takich ciemniejszych odcieniach. I zaczęłam rysować z prawego boku, chociaż powiem Wam, że zalecają zaczynać od lewa na prawo, żeby mniej brudnić ręce i mniej brudnić karteczkę. Chociaż jeżeli weźmiecie taki podkład foliowy, w moim wypadku wzięłam sobie taki zwykły foliowy podkład dla dokumentów i papierków, bo mam takiego w ogóle dużo i mogę sobie spokojnie zaczynać z tej strony, z której w ogóle mi się zachce. Powiem Wam, że to bardzo ładny lifehack, ponieważ zaoszczędzi Wam czas i nie będą się ręce tak brudnić i najgłówniejsze, nie będzie się brudnić rysunek, bo wiadomo, jeżeli rysujemy z prawa na lewo albo z dołu u góry, to oczywiście brudnią się nam nie tylko ręce, ale i rysunek i wygląda to strasznie nieestetycznie. Tutaj staram się przyciemniać rysuneczek w takim już jawnym, ciemniejszym, w takich jawnych, ciemniejszych brązowych odcieniach. Później już stosowałam sobie do najciemniejszych miejsc taki nawet czarny ołóweczek. Zaznaczyłam sobie takie ciemne cienie, gdzie będą oni mieć granice i później starałam się w takich troszeczkę jaśniejszych brązowych odcieniach przechodzić do tego czarnego i naprawdę starałam się robić ten obrazek bardzo, bardzo pławnym, żeby po prostu bardzo mi zagrał na karteczce i wyszło u mnie jak najbardziej realistycznie. Przy tej pracy naprawdę według tego, że cera jest bardzo interesująca, stosowałam odcienie dużo naprawdę różowych odcieni, a także naprawdę mnóstwo brązowych. Ponieważ dostać się do tego kolorku, który widzimy na zdjęciu, jest niełatwo, ale ja się bardzo starałam, więc kombinowałam tutaj jak mogłam. Tutaj widzimy, rysuję czoło takim brązowym odcieniu, ale z efektem takiego żółtego. To jest taki moja druga warstwa, którą także rysuję nosik i w ogóle później będę rysowała całą twarz. Oprócz zdecydowałam sobie linii wąs, ponieważ tam będzie troszkę inna bajka. I tutaj już, jak widać, fajnie to staram się narysować, żeby jak najlepiej to fajnie zarysować. Tutaj widzimy, jeszcze podkreślam prawą stronę. W ogóle ja nie lubię rysować tak, że na przykład kończę jedną stronę, później idę do drugiej. Ja staram się rysować tak mozaicznie, czyli troszeczkę chaotycznie. Rysuję na różnych częściach mojego rysunku i później wszystko to zbieram, wszystko to zbiera się w jeden obrazek, jak klocki Lego.
Tu zaczynam przyciemniać troszeczkę linię nosa, stosując już taki jawny brązowy odcineczek z takich ciemniejszych. Tutaj także przyciemniam boki, czyli do tego boku jeszcze będę się wracać nie jeden raz do prawego, ponieważ naprawdę ten rysunek chciałam narysować jak najbardziej realistycznie, dlatego mnóstwo czasu spędziłam rysując go i mi się wydaje, że w końcu zobaczycie oczywiście, że wyszło u mnie tak nieźle. Starałam się wytworzyć wszystkie szczegóły i naprawdę było troszeczkę ciężko, ponieważ ta kamerka się znajdowała nad moją głową i było troszeczkę ciężko rysować, ponieważ nie byłam pochylona tak blisko do rysuneczka, nie widziałam wszystkie te szczegółki dogłębnie, a rysowałam tak troszeczkę z daleka, ale i tak mi się wydaje, że mniej więcej narysowałam to, co chciałam. Tutaj zaczynam troszeczkę bardziej przyciemniać swój rysunek. Zaczynam już rysować w bardziej takich brązowych kolorkach. Powiem Wam, że do tego rysunku naprawdę można stosować różowe odcienie, żółto-brązowe, ciemnobrązowe, czerwone, różowe, czarne odcienie. I tak trzeba to wszystko kombinować przy tym rysunku, żeby naprawdę wyszedł kolorek taki, jak mamy na zdjęciu. Jest to oczywiście niełatwo, ale my postaramy się, jesteśmy przecież zdolni, no. Dużo czasu naprawdę spędziłam, żeby naprawdę ten rysuneczek był podobny do zdjęcia. Starałam się kombinować różnymi ołówkami, bo do tego czasu, tak Wam powiem, że rysowałam tak, żeby było podobieństwo twarzy, a podobieństwo skóry nie skupiałam się na tym, ponieważ naprawdę to jest troszeczkę ciężki, to jest taki ciężki temat, tego się trzeba uczyć, to jest tak, powiem Wam, zdolność bardziej przychodzi z doświadczeniem, więc tutaj widzimy, że przyciemniam linię wzrostu włosek, linię rostu włosek przyciemniam już takim brązowym, jawnym odcieniem. Oczywiście najciemniejsze miejsca będą w końcu narysowane czarnym ołóweczkiem, ale ja się nie śpieszę. Pamiętajmy, wszystko robić tak powoli, pławnie, kolorek za kolorkiem, odcinek za odcinkiem, żeby nie był podobny rysunek do błota, a żeby to tak fajnie, fajnie grało na naszej karteczce. Lepiej stracić więcej czasu, lepiej naprawdę sobie dać troszeczkę z tym rysunkiem spokój przez parę dni, jeżeli nam coś nie wychodzi, ale uwierzcie mi, im bardziej będziecie to rysować szczególnie, tym piękniej u Was wyjdzie.
Tutaj już staram się zakończyć cieniowanie twarzy. Zostało się mi niewiele, taką zakończyć, powiem Wam, lewą stronę i już będzie finish. W wypadku będę starać się przyciemniać wszystkie szczegóły, które mi się zostały. Tutaj się skupiłam na rysowanie oczu, czyli narysowałam najpierw ciemne miejsca w takich brązowych odcineczkach, później oczywiście stosowałam troszeczkę czarnego, żeby to bardziej odcienić i narysowałam dolną powiekę. Powiem Wam, że naprawdę przy rysowaniu tej twarzy bardzo dużo czasu spędziłam, więc niestety nie będzie przy tym tutoriale widoczne, jak rysowałam cały rysunek, ponieważ później Wam powiem, jak to robiłam, bo zostaną się nam takie lekkie rzeczy do zrobienia. Naprawdę, bo dlatego, że ten rysunek wtedy by miał naprawdę bardzo, bardzo dużo czasu. A tak skupiłam się tutaj w tym odcinku na zrobieniu cery, bo jest to naprawdę skomplikowane. Tutaj starałam się tak ładnie podkreślić policzki z lewej strony, najpierw takim ciemniejszym brązowym odcinkiem, a później już czarnym. Widzicie sami, że tutaj wszystko robię stopniowo, żadnych takich czarnych od razu odcieni nie mamy, wszystko będzie stopniowo zrobione, ponieważ wtedy my naprawdę otrzymamy taki piękny brązowy odcinek cery człowieka. Tak samo robimy przy rysowaniu jasnej cery, jakiejś bardziej różowej, bardziej żółtej cery, nie ma różnicy. Najpierw robimy podkład z jaśniejszego odcinku. Najczęściej to jest stosowanie ołóweczka Faber-Castell Polychromos Cinnamon. On jest po prostu mega rewolucyjny i mega funkcjonalny. W następnym swoim odcinku będę stosować Prismacolor. Są to dla mnie ołóweczki nieco inne i pierwszy raz będę nimi rysować, ale zobaczymy, bo zamówiłam sobie akurat takie ołóweczki w takim kolorze jak cynamon, czyli pod kolor skóry. Tutaj staram się rysować podbródek, oczywiście stosując najpierw takie lekkie brązowe, później ciemniejsze i podkreślając w końcu takim czarnym odcinkiem. Robię oczywiście podczas tego korekty, jeżeli mi coś tam nie podoba albo jeżeli coś chcę tak podkreślić. Zaczynamy rysować usta. Usta rysujemy w takim różowym odcieniu. Niestety od razu mi ten kolor nie wyszedł, troszeczkę eksperymentowałam, ale to nie szkodzi. Najgłówniejsze, że dotarłam do tego koloru, który mniej więcej chciałam narysować. Wierzchnią wargę narysowałam w takich ciemno-wiśniowych odcinkach, dolną w takim lekko różowym, ale oczywiście Na granicy dolnej wardze widzimy taki pasemek lekko brązowego koloru. Niestety nie udało mi się to wytworzyć, ale po prostu wytarłam swoją gumeczką w ołóweczku linię na granicy dolnej wargi i wyszło mi pięknie. Tutaj także narysowałam takie drobne, bo drobne zmarszczki na ustach z pomocą mojego białego żelopisu. Brwi rysujemy tą samą metodą, jak rysujemy właśnie wąsy, czyli rysujemy na czarno. Na początku rysujemy po prostu czarnym ołóweczkiem według rostu włoska, a później już będziemy to wszystko korygować białym żelopisem, żeby dotrzeć do efektu takiego jak na zdjęciu. Troszeczkę przyciemniamy tutaj miejsca, oczywiście wracam do rysunku jeszcze niejednokrotnie. Wąsiki, jak już wspomniałam wcześniej, rysowałam tak, gdyby oni byli zwykłego czarnego koloru według ich rostu. Teraz rysujemy zmarszczki na łobie i oczywiście podkreślamy to wszystko gumeczką w ołóweczku. Nie jest ona tak idealnie cienka, więc do pomocy nam idzie biały żelopis, którym jeszcze raz podkreślam tą białą linię naszej zmarszczki na czole, więc wyszła ona tak bardziej naturalnie, ale oczywiście będzie jeszcze podlegała korekcie. Rysujemy tak samo odblaski na nosiku. Później będziemy robić coś wyjątkowego. Będziemy te wyświetlone miejsca odblasków rysować z pomocą białego żelopisu, rysując takimi liniami cienkimi, falowanymi i będzie to podobnie do naszej skóry, czyli jak wygląda skóra człowieka. Najpierw to troszeczkę się bałam robić, bo robię takie rzeczy, czyli rysuję dużo żelopisem białym twarz człowieka po raz pierwszy, więc tutaj też się bałam, bo jest to mój taki premierowy rysunek na ten temat. Tutaj także przyciemniamy jeszcze bardziej, widzimy, że już jesteśmy jeszcze bliżej do tego koloru, który chcemy osiągnąć i jeszcze stosujemy ołóweczek taki bardzo różowy na całość. Oczywiście gumeczką ścieramy miejsca, które będą wyświetlone i będzie to pięknie wyglądało. Z pomocą naszego żelopisu robimy taki efekt bardziej naturalny.
Widzimy teraz już nasz żelopis wykonuje bardzo dużo funkcji, a zwłaszcza rysujemy, podkreślamy wyświetlone miejsce białym żelopisem, rysując takie cienkie fale, króciutkie. I widoczne jest, że wychodzi u nas jednak robić takie odblaski na twarzy. Stosowałam taką technikę rysowania żelopisem przez całą twarz. Tutaj jeszcze podkreślam oczywiście brwi, rysuję tak samo jak rysowałam czarnym ołóweczkiem białym, podkreślam to, że jednak nasze brwi będą szare. I tutaj już teraz rysuję taką najbardziej skomplikowaną część ciała, gdzie mamy taką największą cień takiego mocnego czarnego koloru, a także najwięcej odblasku takiego mocnego białego koloru, który wytworzyłam z pomocą białego żelopisu. Naprawdę ja nie myślałam, że u mnie wyjdzie to tak naturalnie, ale wyszło nawet spoko. Rysujemy także bliki na naszym nosiku, bliki na policzkach, tak samo białym naszym żelopisem. Nie bamy się, że ten odcinek będzie zbyt biały, bo można jego troszeczkę zetrzeć białą ściereczką lub nawet dotknąć się paluszkiem i już ten odcinek, który żeśmy narysowali z pomocą białego żelopisu, będzie troszeczkę mniej widoczny, mniej biały. Przez cały rysunek ciągle robię korektę, gdzieś robię, gdzieś troszkę ściemniam, gdzieś troszeczkę wyświetlam miejsca. Jestem bardzo skupiona na rysunku. Pamiętajmy, im bardziej jesteśmy skupione na rysunku, tym więcej mamy szans, że narysujemy naprawdę bardzo ładny rysunek. Spróbujmy to wytworzyć w swojej główce i wtedy główka nam naprawdę pomoże wytworzyć te kolorki, które widzimy. Staram się narysować bardzo ładnie i podobnie wąsy, stosując białego żelopisu. Rysuję tak samo, jak rysowałam czarnym ołówkiem, czyli imitując takie włoski. Jak na pierwsze narysowane białe włoski wyszło spoko, efekt mi się podoba, oczywiście będzie jeszcze do korekty. Kiedyś się naprawdę, wam powiem, bardzo bałam rysować włosy, rysować brodę. Mi się wydawało, że u mnie w życiu nie wyjdzie. Na początku te pierwsze szkice były takie okropne, ale uwierzcie mi, praktyka czyni mistrza. Im więcej praktykujecie, tym bliżej jesteście do swojego marzenia. Naprawdę teraz moje rysunki mi się o wiele bardziej podobają niż te, które robiłam powiedzmy z pół roku temu. Naprawdę jest duża różnica, bo teraz ćwiczę prawie na co dzień. I naprawdę bardzo bym chciała Zostać takim słynnym artystem, ale jestem jeszcze na początku drogi, więc dużo jeszcze przede mną. Ale ja się nie poddaję i najgłówniejsze, wy się nie poddawajcie. Tutaj starałam się bardzo ładnie odcienić usta, czyli granice ust narysowałam w takim mocnym, ciemnowiśniowym kolorze, także podkreśliłam zmarszczki na ustach z pomocą białego żelopisa, a także z pomocą gumeczki w ołóweczku. Długo na tym spędziłam czasu, naprawdę skupcie się przy rysowaniu niektórych szczegółów, ponieważ jeżeli im dłużej czasu będziecie rysować ten czy inny rysunek, naprawdę tym bardziej będzie u Was piękniejszy. Zobaczycie naprawdę różnicę. Jeżeli nawet coś u Was dzisiaj nie wychodzi, odpuśćcie dzisiaj to, zacznijcie jutro lub pojutrze i naprawdę zobaczycie, że będziecie ze świeżą głową robić o wiele lepsze rysunki. Tutaj staram się zaciemniać. Tak samo powiem Wam, że robiłam, tak samo rysowałam Morgana Freemana. Nie myślcie sobie, że od razu mnie wyszło tak, jak tutaj widzicie. Dużo czasu naprawdę przy tym spędziłam, żeby u mnie to wyszło i naprawdę potrzebowałam dużo cierpliwości do tego rysunku, ale wyszło prawie to, czego chciałam. Tutaj jeszcze podkreślamy oczywiście białym żelopisem, robimy korekty przez cały rysunek, bo oczywiście jeżeli, powiem Wam, jeżeli jutro spojrzycie na te rysunki, które narysowaliście dzisiaj, to znajdziecie jakieś błędy, znajdziecie coś tam do korekty. Nie spieszcie się. Jeżeli naprawdę chcecie zostać dobrymi artystami, mniejsze, nie spieszyć się, skupić się i naprawdę wszystko Was wyjdzie. Tutaj imituję cerę, odblaski cery z pomocą białego żelopisu, wszędzie to podkreślam, a później staram rysować białym żelopisem, żeby po prostu podkreślić siwe włosy. Nie za bardzo mi to wyszło tak, jakbym chciała, ale naprawdę bardzo się starałam i ja myślę, jak na pierwszy rysunek osoby, która ma bardzo ciekawą twarz, bardzo ciekawą cerę, bardzo ciekawą fryzurę, wyszło u mnie nawet dużo czasu przy tym spędziłam. Tło narysowałam w takim ciemno-niebiesko-czarnym kolorze, imitując winietę. Tutaj ubranko, jak oglądaliście mój poprzedni odcinek, wybrałam takie nieskomplikowane, czyli zwykła czarna koszula, szara, w biały paseczek marynareczka, więc tutaj nie mam co do powiedzenia, nie mam co do powiedzenia, ponieważ wszystko jest widoczne, nie jest skomplikowane. Najgłówniejsze chciałam Wam pokazać, jak rysowałam cerę, w takim sam sposób rysowałam i szyję.
Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego odcinka. Pamiętajcie, nigdy się nie poddawać. Wiem, że jesteście bardzo zdolnymi artystami. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jak mówiłam, czeka na Was bardzo interesujące rozdania na moim Instagramie. Także czekam na Was paluszka w górę. Wszystkie komentarze, uwagi, wszystkie swoje propozycje możecie śmiało pisać mi w komentarzach. Dziękuję serdecznie za obejrzenie. Pa, pa! Mua.